Kto chociaż raz w życiu jadł paprykarz szczeciński, ten wie, że warto stawiać mu pomniki. Znajdujemy się obecnie w Szczecinie. Od godziny czwartej jesteśmy w trasie, wyruszyliśmy z Piły. A gdzie jedziemy? Jedziemy do Lipska na prezentację produktów SRpyro w Niemczech. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy już w okolicach Lipska. Tutaj będzie odbywała się prezentacja produktów SRpyro na rynek niemiecki. Jest z nami Tomas, założyciel firmy SRpyro, Tomas Smitala.
Dzień dobry.
I drugi Tomas e, z firmy Dreamfireworks, który jest, który jest dystrybutorem na rynek niemiecki.
Dzień dobry.
E, so, Thomas, how many people e, we are expect e, for today demo show?
I hope today one hundred twenty persons.
Dosyć duża prezentacja, sto dwadzieścia, około stu dwudziestu osób. Jak widzicie, e, produkty są już wystawione na miejscu. E, prezentacja, e, which, which o'clock we start?
I hope uh, seven o'clock.
Korzystając z okazji, chciałbym przybliżyć sylwetkę Tomasa i zapy-, zapytamy go, jak u niego zaczęła się przygoda z fajerwerkami. U każdego zaczynała się trochę inaczej. E, jak zapytałem Bartka, no to powiedział, że od małego interesował się fajerwerkami. U, e, Michała pewnie tak samo. Tomas, powiedz mi, od czego u Ciebie zaczęła się przygoda z fajerwerkami? Jak to było? Jak to startło?
Moje počiatky boli také, že raz uh, môj tata uh, prijechal mi, doniesol mi petardy, jednu krabičku, jednu rakety na Silvestra, no to som hneď zrobil, to bolo super. No a po Silvestri ešte som chcel strieľať, no už tata nechcel nič zabrať, tak musel som tatovi potichu zabrať nejaké zvačku, nejaké uh, eurá, no aby som zakúpil petardky, no. Już takto som, celý rok som potom strieľal, no a už som vymýšľal, no. Už v desiatich rokoch mi petarda rozervala ruku, takú diurku som mal, jo, to boli takí tie Zeusy. No to, to boli moje počiatky, no, no a tak to už pokračovalo, no potom sme robili testy, robili sme vlastné produkčné testy <laughs> na petardách, z jednogramovky bolo desaťgramovka, no a také podobné, to už išlo potom so sebou.
Z jednogramówki dziesięciogramówka.
Z jednogramovky, z desaťgramovky, tak.
Ale to je, ale to było legalne na Słoweńsku wtedy?
No, v tej dobe neviem, to malé deti sme boli, tedy bolo všetko legálne, keď táto nevidel.
Czyli, czyli zaczęliśmy dosyć konkretnie od wytwarzania, na szczęście to już się przedawniło. E, no, e, okej, a e, w którym roku powstała firma SRpyro?
SRpyro povstala, no na počiatku sme nemali hneď svoju marku, tiež sme, jak aj iní importéri, začali, zrobili sme s českými dodávateľmi. Asi máme rok dvetisícdvadsať Tri. V dvetisícšestnásť sme až zrobili marku SRpyro. To sme doviezli v prvom roku jeden kontajner. Nevedeli sme, či ten kontajner vôbec přijechá do Európy, lebo nik nám nepovedel, jak to zrobiť. A napravdu import fireworku vôbec nie je jednoduchý. To nie je jaké nejaké blúze voziť a tak. Um, toľko uh, povolenia, certifikátu a všetko, čo treba zrobiť.
Czy jest?
Je to proste najťažší, najťažší biznis. No. Na Slovácii a v Čechách je to tak, že či um, importujete zbrone alebo fireworky, to je už to samé.
To jest to samo.
To je to samé.
Czyli ciężko, ciężko. Z roku, z roku na rok jest coraz, coraz ciężej.
Yes.
Czy gdybyś teraz miał założyć firmę i startować teraz od zera, czy byś się na to zdecydował?
Nie, už teraz nie. Ešte pred troma rokmi tiež nebola byrokracia v Čínach.
No.
Nebola byrokracia, neboli problémy, no už je to asi trikrát viac práce, ako, ako to bolo na počiatkoch.
No, na szczęście firma wystartowała w odpowiednim czasie i ma się bardzo dobrze. No cóż, mamy tutaj e, w pierwszą prezentację w Niemczech, także mamy nadzieję, że tutaj też e, te produkty e, się dobrze zareklamują. Zresztą już jesteśmy po pierwszym sezonie, tak, sprzedaży w Niemczech.
Tak, chceli, chceli by sme ešte ukázať novosti, ktoré možno na poľský rynek nestihli přijechať. Máme dużo novosti teraz przyjecha v kontajneroch a v tomto roku ešte máme takú novinku, že budeme mať i profesionálne batérie, i rímske sviece, šelky, i tak cca sto desať modelu, takže už budeme robiť i profesionálne, predávať a importovať.
Mhm. Profesjonalne, tak jest. To jest bardzo ważne w zasadzie, też jeszcze o tym nie mówimy, nie mówiłem, więc pierwsi dowiadujecie się z tego filmu, że SRpyro od tego roku, to znaczy nie wiadomo, czy jeszcze w tym roku zdąży towar przyjść, czy od wiosny przyszłego roku, będzie zajmował się również sprzedażą produktów profesjonalnych.
Tak.
Jesteśmy na etapie wyrabiania wszystkich potrzebnych pozwoleń i, i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli wystartować z pełną gamą atrakcyjnych produktów na pokazy. Wszyscy ci, co mieli okazję w tym roku, ponieważ dostaliśmy jej bardzo ograniczoną ilość, zakupić tą kostkę, myślę, że na pewno będą bardzo szczęśliwi z tego powodu, ponieważ kostka jest, robi miazgę. Jest to trzydzieści osiem milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów i aż dziewięćset siedemdziesiąt gram neku. Tutaj z tej samej rodziny, z taką samą gramaturą, tylko z innymi efektami, mamy jeszcze kostkę plutonium i uranium. I wydaje mi się, że tak jak całej prezentacji no nie będziemy pokazywać, ponieważ byłoby to zbyt długie, te wszystkie najbardziej atrakcyjne rzeczy, nowości, które dopiero dojadą w tym roku, bo no, do Polski jeszcze, tak, że tak powiem, nie zdążyły dotrzeć, wysprzedały się szybko. W szczycie sezonu liczy się również refleks, żeby szybko kliknąć i zamówić towar na Polskę. W tym roku na pewno dojadą, Tomas Wam to obiecuje i ja zresztą też. Z ciekawszych rzeczy e, mamy tutaj jeszcze oczywiście petardy z Albanii. I te już na pewno znacie, Big Bangi dwa G, ale nie wszyscy wiedzą, że również e, mamy petardy ośmiogramowe.
E, oczywiście są one na kategorię czwartą, także do zakupu tylko dla profesjonalistów. Najładniejsze to jest chyba ta Monster sto gram, również dla profesjonalistów. E, także dzisiaj pewnie usłyszymy je na prezentacji i mam nadzieję, że dobrze huknie, to znaczy wiem to na pewno. No dobrze, no to co, ponagrywaj tutaj trochę, oprowadź naszych widzów tak jakby czuli, żeby czuli się tutaj jak u siebie, e, a my widzimy się pewnie przy jakichś ciekawszych wydarzeniach. Za mną pirotechnicy z Dreamfireworks właśnie podłączają ostatnie kostki do dzisiejszego pokazu. Używając takich oto zapalników, wszystko będzie odpalane z systemu Explore. Oczywiście wszystkie kostki, które dzisiaj będą prezentowane, są w stu procentach z SRpyro. Na dworze jest trochę zimno i wieje, no w końcu wiosna niby przyszła, ale tylko ta kalendarzowa. Wieje jeszcze trochę chłodem. Co z ciekawszych propozycji będzie demonstrowane, no to tutaj widzimy petardkę Monster. Również w ofercie SRpyro, ale tylko i wyłącznie tej profesjonalnej.
Also das sind die Wunderkerzen, achtundzwanzig Zentimeter, zwanzig Stück im Päckchen, Kategorie F eins. Die Packung habt ihr, das ist doch gut, unsere Hits, oder?
Dankeschön.
Jetzt musst du
The thoughts build up until I can't hear. That my
SRpyro. Jest to prezentacja na rynek niemiecki. O, i widzimy pięknie. To jest fontanna, która przyszła w tym roku, a widać, że ma taki sam efekt jak w zeszłym roku. Wieje strasznie wiatr, ale to nic nie przeszkadza. Super, efekt jest rewelacyjny.
Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it can be a little tough.
Wielki efekt i mega, mega dopnięcie ma, no. Efektem do super. O, chwila.
Haunts me somewhere much deeper.
Jesteśmy już po prezentacji produktów. E, uważam, że prezentacja wyszła bardzo dobrze. Pogoda troszeczkę nie dopisała, ale no cóż, nie można sobie zaplanować i nie można sobie życzyć wszystkiego. Ważne, że fajerwerki dały radę. E, jak rozmawiałem z dwoma Tomasami, bo to są w sumie tu jest Tomas i tu jest Tomas, e, również gościom pirotechnika się podobała. Także dziękujemy bardzo za zaproszenie. Thank you very much for your welcome. And dziękuję.
Dziękuję.
And uh, we hope so the SRpyro products also have good selling, uh, like in Poland and Slovakia and Europe.
Thank you so much.
No.
Thank you.
Thank you.
A nestrieľajte petardy F štyri, lebo do vody, lebo môžu tam byť ryby.
Ryby. <laughs> Dobre, mogą być ryby, nie strzelajcie. No, także dziękujemy za uwagę. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zapraszamy do oglądania naszych innych odcinków. Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.